Co tam, Eugeniuszu?
Tak czytam gazetę w różnych miejscach i coraz bardziej się niepokoję.
Dlaczego?
Coś z moim sklepem?
Nie, chyba nadchodzi...
Burza?
Grypa?
Szarańcza?
Kryzys nadchodzi. Popatrzcie. Gwałtownie spadają ceny akcji. Wzrastają ceny, a więc rośnie inflacja i to jak szybko.
Magazyny pełne, sprzedaż spadła, jest źle. Co robić?
Zmniejszyć produkcję. Przynajmniej na jakiś czas.
Spada produkcja.
Kurczę, wezwał mnie dziś dyrektor i powiedział, że czasowo musi obniżyć moją pensję o 15%. Mówił, że to tymczasowe.
I co, zgodziłeś się?
No tak, dzieci muszą jeść.
A ja się nie zgodziłem.
I co?
I zwolnił mnie. Kurczę. Na bezrobocie pójdę, chyba.
Maleją płace, wzrasta bezrobocie. Przedsiębiorcy ograniczają koszty pracy.
O, niespodzianka! Dzisiaj mam dla was margarynkę.
A masełko?
Margarynka też jest dobra.
A masełko?
Będziemy cieniej smarować.
Spadają dochody ludzi, więc mniej i taniej kupują. Spada konsumpcja. Panowie, to wszystko to ewidentne objawy kryzysu.
I co będzie dalej?
Jak to w kryzysie? Gospodarka zwolni, spadnie PKB, będzie nam wszystkim gorzej.
Mówisz to tak, jakby nic się złego nie działo.
Minister pewnie myśli, że to element zwykłego cyklu koniunkturalnego, czyli że po spowolnieniu, czyli kryzysie, nastąpi znowu wzrost gospodarczy i wszystkim będzie lepiej.
Eugeniuszu, czy mam się nie przejmować, czy oni mają rację?
Mogą mieć, ale to nie znaczy, że nie trzeba się przejmować. Trzeba czuwać i podjąć pewne kroki, które mogą sprawić, że kryzys nie będzie zbyt dotkliwy.
Jakie?
To już temat na inną rozmowę.
Kryzys trzeba jakoś kontrolować, na ile się da.
Aha, gdybyśmy po prostu poczekali.
Jak uczy historia, w czasie kryzysu trzeba działać, bo inaczej może się to skończyć tak, jak na przykład w USA w roku 1929.
Kiedy to krach na giełdzie nowojorskiej spowodował lawinę klęski gospodarczej, która przetoczyła się przez cały świat. Upadały firmy, ludzie tracili pracę i majątki, a nawet popełniali samobójstwa. Musieli w poszukiwaniu pracy przemierzać wiele set kilometrów. To było straszne i miało straszne konsekwencje. Niektórzy historycy uważają na przykład, że Hitler doszedł do władzy właśnie na skutek wielkiego kryzysu.
Ojej, chyba wpadnę w panikę.
Tylko nie panika. To najgorsze, co może się przydarzyć. Trzeba spokojnie zarządzać kryzysem, na ile to możliwe.
Jasne, zarządzać. Spokojnie. 7, 8, no dobra. Ministrze, leć szybko do swojego biura i zwołaj posiedzenie Rady Kryzysowej.
Ale my nie mamy takiej rady.
Już mamy! Właśnie ją powołałem. Wykonać!
Tak jest.
Ty, wynalazco, leć do swojego sklepu i pilnuj interesu. Jeśli każdy przedsiębiorca podejmie właściwe kroki wobec kryzysu, to i ogólny kryzys będzie lżejszy, co, Eugeniuszu?
Masz całkowitą rację, królu. A ja?
A ty, ciebie mianuję przewodniczącym nowo powołanej Rady Kryzysowej.